Magda Adamowicz, dobry wieczór. Astronomiczne lato w tym roku zacznie się z przytupem i prawdopodobnie przyniesie nam najgorętszy dzień. W wielu regionach termometry wskażą powyżej 30 stopni, ale aura będzie niespokojna i dynamiczna. Stabilizacja w pogodzie przyjdzie dopiero pod koniec tygodnia. Oto szczegółowa prognoza pogody, a w niej na początek przyjrzymy się sytuacji barycznej nad naszym kontynentem. Wyżowo jedynie nad Włochami. W pozostałych regionach Europy królują teraz niże i to właśnie jeden z takich niżów przynosi nam fronty atmosferyczne. Z nimi związane z kolei będą dość gwałtowne zjawiska atmosferyczne, takie jak burze z ulewami, a lokalnie być może nawet spadnie grad. Jednocześnie do Polski płyną bardzo gorące, zwrotnikowe masy powietrza wprost z Afryki, dlatego na termometrach, tak jak już wspomniałam, zobaczymy powyżej 30 stopni, ale zanim te masy docierają do Polski, to najpierw przechodzą m.in. przez rejon basenu Morza Śródziemnego. Dlatego to właśnie Sardynia była dzisiaj najcieplejsza. Tam zanotowaliśmy 37 stopni. W ciągu nocy ten front atmosferyczny przyniesie nam już przelotne opady deszczu na południu i na zachodzie, a na południowym zachodzie możliwe również lokalne burze. W pozostałych regionach spokojnie, ale to będzie ciepła noc. Jeszcze nie tropikalna, ale ciepła. 19 stopni we Wrocławiu, w Zielonej Górze i w Łodzi, 17 stopni w Warszawie, a 13 stopni wskażą termometry w Białymstoku. W ciągu dnia ten front atmosferyczny będzie przesuwał się dalej i tym razem popadać i zagrzmieć może niemal wszędzie z wyjątkiem wschodu, bo tam właśnie front nie dotrze. Uwaga, bo lokalnie to będą bardzo niebezpieczne zjawiska. Podczas burz może spaść do 40 litrów wody na metr kwadratowy. Możliwe są silne porywy wiatru do 90 km na godzinę, a także opady gradu. Jednocześnie będzie bardzo ciepło, nawet gorąco i upalnie. Od 28 stopni w Olsztynie i w Suwałkach, ale także w Lublinie. 31 i 30 stopni wskażą termometry w przeważającej części kraju, a w Krakowie zobaczymy 32 stopnie. Wiatr poza burzami słaby i umiarkowany, a ciśnienie będzie się wahać na barometrach w Warszawie 1003 hektopaskale. Czwartek i piątek jeszcze niestabilne i burzowe w przeważającej części kraju, a na termometrach od 26 do 30 stopni w czwartek, natomiast w piątek od 26 do 29. I wszystko wskazuje na to, że to będą ostatnie tak upalne dni, ponieważ w sobotę temperatura mocno się obniży. W sobotę maksymalnie do 23 stopni, w niedzielę do 26, ale jednocześnie w pogodzie nastąpi spokój i stabilizacja. Teraz o pogodzie to już wszystko. Dziękuję. Dobrego wieczoru.
Magda Adamowicz, dobry wieczór Państwu. Na zegarach 22, a na termometrach w Toruniu cały czas prawie 27 stopni. To będzie ciepła noc, choć oczywiście temperatura jeszcze trochę spadnie do 19 stopni we Wrocławiu, w Łodzi, do 17 stopni w Warszawie, do 15 stopni w Lublinie, a najchłodniej tej nocy, ale wciąż przyjemnie ciepło będzie w Białymstoku, tam 13 stopni. Poza tym front atmosferyczny wkroczy do Polski, przynosząc opady deszczu na południu i na zachodzie, a lokalnie zagrzmi również na południowym zachodzie. W ciągu dnia pogoda może być niestabilna i niebezpieczna. Lokalnie prognozujemy burze, podczas której spadnie nawet do 40 litrów wody na metr kwadratowy, powieje mocniej, a możliwe są również opady gradu. Poza tym deszcz niemal w całym kraju, z wyjątkiem ściany wschodniej, bo tam ten front atmosferyczny nie dotrze. To będzie gorący, a w niektórych regionach nawet upalny dzień. Na termometrach od 28 stopni w Suwałkach i w Lublinie oraz w Olsztynie, 30 stopni prognozujemy w Warszawie, 31 w Łodzi, a najcieplejszy będzie Kraków, tutaj 32 stopnie. Wiatr słaby, umiarkowany, a ciśnienie będzie się wahać. I jeszcze czwartek i piątek.
Magda Adamowicz, dobry wieczór. I to jest ciepły wieczór, ciepła noc i bardzo ciepłe dni przed nami.
Dobry wieczór. Nawet upalne to chyba jest dobre słowo, dlatego że na termometrach zobaczymy powyżej 30 stopni.
Właśnie.
Już dzisiaj we Wrocławiu zanotowaliśmy ponad 32 stopnie i wszystko wskazuje na to, że takie upalne dni jeszcze przez chwilę z nami pozostaną i jutro czeka nas powtórka, ale zanim to jeszcze przed nami dość ciepła noc, jeszcze nie tropikalna, ale rzeczywiście temperatura zbliża się już do 20. We Wrocławiu zobaczymy 19 stopni, podobnie w Łodzi, 17 stopni w Warszawie, a 14 i 13 w Suwałkach i w Białymstoku. Poza tym front atmosferyczny już w nocy przyniesie nam opady deszczu, a na południowym zachodzie również zagrzmi. Te opady na południu i na zachodzie. W ciągu dnia, no właśnie, dopłynie do nas to gorące, zwrotnikowe powietrze, dlatego na termometrach zobaczymy nawet 32 stopnie w Krakowie. Uwaga, to temperatura prognozowana w cieniu, a więc w słońcu może być jeszcze wyższa. 30 stopni w Warszawie, 31 stopni w Łodzi, a najchłodniej, chociaż to nie jest dobre <laughs> słowo właśnie, bo cały czas gorąco przecież będzie w Olsztynie, w Suwałkach i w Lublinie, tutaj 28 stopni. Ale uwaga, bo pogoda może być dynamiczna, a momentami nawet niebezpieczna, dlatego że prognozujemy burzę o natężeniu...
No, dużo się dzieje na tej mapie.
Tak, zdecydowanie.
Tak. Mhm.
O natężeniu silnym, umiarkowanym, może spaść nawet do 40 litrów wody na metr kwadratowy, do tego silne porywy wiatru i grad, także uważajmy, pogoda może być niebezpieczna. Czwartek to kolejny burzowy i deszczowy Dzień na wschodzie i na południu to są te regiony, gdzie może zagrzmieć i może popadać. Znowu spodziewamy się intensywnych zjawisk, znowu deszcz do 40 litrów na metr kwadratowy i na termometrach cały czas ciepło, gorąco, do 30 stopni w Rzeszowie i w Krakowie. W piątek znowu burze i znowu opady deszczu, ale pamiętajmy, że jednak jest to typowa pogoda dla tego okresu, a na termometrach już nieco chłodniej od 22 stopni w Szczecinie, przez 27 stopni w centrum, do 29 stopni w Rzeszowie i wszystko wskazuje na to, że temperatura mocno obniży nam się w sobotę, wtedy nawet o 10 stopni niżej, na przykład w takim Rzeszowie, gdzie temperatura ma wynosić 19 stopni. Także korzystajmy z tej wakacyjnej pogody, ale z głową.
A na razie upalnie, dzień po dniu, dzień po dniu jutro o 23:00. Spokojnej nocy i do zobaczenia.
Dziękujemy. Dobranoc.